Edyta Hanslik. Poetki kochają inaczej. Rozwieszają swoje uczucia gdzieś pomiędzy, a na stopach noszą krople rosy. Przytulają się do kotów i dziergają anioły. Pośród kropli deszczu wyłapują promienie słońca. Czasami spacerują po krawędzi szaleństwa. Umalowane w tatuaże lubią być sobą. Piją kawę z filiżanek i częstują uśmiechem. Są wrażliwe, kruche i delikatne. Tak realnie piękne. Zakochaj się w poetce. Czytał Bogdan Dmowski.